W dzisiejszym odcinku Premium Selection z H i M, czyli poszukujemy najpiękniejszego swetra, jaki jest tylko możliwy, który nam posłuży na naprawdę wiele, wiele lat. Jeśli dasz mi tylko subskrypcję oraz kciuka w górę, to będzie dla mnie ogromny zaszczyt. Zostań ze mną do końca, a na pewno się nie zawiedziesz. W ostatniej ankiecie na Instagramie zapytałam się Was, skąd byście chcieli mierzymy swetrów, ale żeby to były swetry premium. Mieliście do wyboru Zarę właśnie lub H i M. Wybraliście H i M, co bardzo mnie cieszy, chociaż e, zauważyłam, że w Zarze również jest dużo, dużo sweterków bardzo ładnych i e, z pięknymi składami, tak samo jak i tutaj, a co ciekawe, są trochę tańsze, co mnie właściwie <laughs> zadziwiło nawet. E, no ale wybraliście H i M. E, zamówiłam tutaj same takie naprawdę fajne rzeczy, chociaż tak naprawdę z tego Premium Selection to wszystkie <laughs> były fajne i ciężko było powybierać, e, kilka, żeby zrobić Wam odcinek. Nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawa tego odcinka, chyba będzie to mój najciekawszy odcinek, jaki teraz właściwie nagram, ponieważ uwielbiam znakomitą jakość, jak już wiecie. Jak już wiecie, też uwielbiam ubrania z drugiej ręki i często właśnie gdzieś w second handach kupuję, y, swetry z pięknymi składami. Więc jeśli jeszcze nie widzieliście moich ostatnich odcinków, y, z second handowych, to oczywiście zapraszam Was do oglądania. A teraz już koniec tego gadania i bierzemy się za rozpakowywanie tego wora. I mamy pierwszy sweterek. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła czegoś w paski, w pasy. E, zacznijmy sobie od najtańszej, e, rzeczy, ponieważ ten sweter kosztował dwieście osiemdziesiąt złotych. Niestety, nie załapałam się na zniżkę minus dwadzieścia procent, e, jak to właśnie już często jest, e, właśnie na H i M w-, dla klubowiczów. Dostępny rabat. E, zamówiłam te rzeczy w, w cenach regularnych, gdzie troszkę bolał mnie portfel. Natomiast, e, nie ukrywam, że naprawdę myślę, że warto za tą jakość. E, bierzemy się roz-, za rozpakowywanie. I wiecie, co jest smutne? Że są to rzeczy z Premium Selection, a są dalej pakowane w foliówki, tak jak i te zwykłe rzeczy. Chociaż tak naprawdę żadna z tych rzeczy nie powinna być pakowana, e, w sztuczności. No i mamy sweterek. Przepiękny. Co tutaj jest w składzie? Już Wam mówię, bo czuję, czuję wełnę na pewno. A więc słuchajcie, mamy tutaj sto procent wełny.
Jest on naprawdę dosyć porządny, dosyć gruby. Ma przepiękne rękawy wykończone właśnie taką lamówką czarną, która jest jakby tutaj, widzicie, zszyta w taki sposób. No dobra, biorę się od razu za przymierzanie. Dzisiaj mam założone czarne leginsy, żeby to było wszystko takie uniwersalne i biorę się już za przymiarkę tego pierwszego swetra wełnianego. No dobra, pierwsze moje odczucia, przepięknie wygląda on przy twarzy. Zobaczcie, że też jakby yy, on może być w ten sposób, ten kołnierz, ten golf, ale można go również o, zawinąć w ten sposób i on w ogóle nam nie dotyka tutaj twarzy, jeśli nie lubimy akurat tego. Yy, Przepięknie wygląda ta yy, tutaj te, ten czarny pas, tutaj mamy rozcięcie. Zobaczcie, że on również nas wyszczupla. Jeżeli macie jakiś brzuszek odstający, no to ten czarny pas naprawdę pięknie nam się tutaj wkomponował. Do tego czarne leginsy świetnie wyglądają. Jak wiecie, już nie lubię leginsów ubierać do rzeczy y, takich przykrótkich. E, a tutaj pupa jest idealnie przykryta. Więc bardzo, bardzo mi się to podoba. Zdecydowanie ma taki e, trochę vibe minimalistyczny dla fanek właśnie minimalizmu, dla fanek klasyki, e, która z nami <laughs> zostaje naprawdę na lata. Przepiękne ma te rękawy. Co prawda, e, trzeba też zaznaczyć, że one są ciut takie e, szersze. Więc jeśli nie lubicie, żeby Wam tutaj coś latało, no to może być już problem. Ale myślę, że i tak on się przepięknie tutaj e, prezentuje. Bardzo mi się on podoba. I cena dwieście osiemdziesiąt złotych w cenie regularnej. Myślę, że i tak jest bardzo dobra za taki porządny sweter w stu procentach wełniany, który naprawdę, zobaczcie, on jest wielki. To nie jest taki golf basicowy, yy, zwykły, tam wełniany na przykład właśnie też. E, tylko tutaj już mamy więcej tego materiału, więc i tak ta cena <laughs> według mnie jest naprawdę w porządku. Weźcie też pod uwagę, że często mamy tutaj, myślę, że tak średnio raz na miesiąc, raz na półtora, mamy fajne jakieś rabaty dostępne, więc naprawdę warto na niego polować. No, prześwietny jest, bardzo mi się podoba. I idziemy do drugiego swetra, który również y, kosztuje dwieście osiemdziesiąt złotych y, i również są to paski. No dobra, mamy drugi sweterek.
Powiem Wam, że naprawdę te swetry, ja mam je ubrane na gołe ciało, wcale nie mam żadnej podkoszulki, a one naprawdę nie drapią. Więc jeśli jesteście wrażliwcami na takie e, materiały właśnie wełniane, no to myślę, że będziecie zadowoleni. No i teraz mamy drugi sweterek, również przepiękne pasy, zobaczcie, również jest oversize'owy. To wszystko mamy tutaj w rozmiarze S, ponieważ no, wiedząc, że będą one oversize'owe, no to jednak wolałam, żeby były S-kami. E, tym bardziej, że mam e, niski wzrost. E, I chyba dobrze zrobiłam. Tak mi się wydaje. A nie, czekajcie, to jest akurat M K, ten. Wydaje mi się, że chyba S-ki były wykupione, ale on i tak, zobaczcie, według mnie będzie dobry. No i kto pasiaków nie lubi, ręka do góry. Myślę, że jest mało Was. Myślę, że wiele, wiele kobiet lubi pasiaki, jak i facetów. Myślę, że też już coraz więcej. E, mamy tutaj w składzie, już Wam mówię, co jest dokładnie. Mamy dziewięćdziesiąt pięć procent wełny, cztery procent poliamid i jeden procent elastan. Faktycznie on jest troszkę przez ten poliamid ciut inny w dotyku, natomiast yy, w dalszym ciągu jest znakomity. Biorę się za przymiarkę, jestem bardzo go ciekawa. O, zobaczcie, pomimo że to M K, w dalszym ciągu fajnie wygląda. Jestem ciekawa tutaj właśnie tego golfu, czy go można w jakiś sposób wywinąć. Myślę, że też go można wywinąć. Spójrzcie tylko na te rękawy, jakie one są ciekawe. Mają tutaj rozcięcie. Fajnie to wygląda. Tak bajerancko trochę, bym powiedziała. Yy, ale też mogą Wam przeszkadzać, jeśli nie lubicie właśnie takiego, e, takiego stylu. Natomiast jeny, przepiękny on jest. Taki do, wiecie, do tulenia się gdzieś w taki jesienny kocyk, do zimowej herbatki, do świeczuszki. O właśnie, teraz nawet świeczkę zapaliłam, ponieważ uwielbiam świece. Bardzo mi się podoba. Również fajny skład. dwieście osiemdziesiąt złotych, również fajna cena. Mamy tutaj, zobaczcie, obniżoną linię ramion. Te pasy nas w ogóle nie poszerzają, aczkolwiek tamten poprzedni według mnie dużo fajniej wyszczuplał nam sylwetkę przez ten jeden taki wielki pas tutaj na dole. Tak on się prezentuje tutaj z tyłu. No mnie się on bardzo podoba. Jestem z niego bardzo zadowolona. Jestem ciekawa, co o nim sądzicie e, i który wybierzecie. Głosujcie oczywiście w komentarzu, a już teraz bierzemy się za przymierzenie trzeciego sweterka. No i wyciągnęłam, słuchajcie, trzeci sweterek. I jak go tylko wyciągnęłam, to poczułam po prostu Pod moimi opuszkami palców taki, no takie niebiosa, takie coś milusińskiego bardzo, bardzo jest naprawdę znakomite w, w odczuciu. A wiecie dlaczego? Nie ma tutaj co prawda kaszmiru w nim, ale mamy moher, który również jest bardzo milusi i raczej nie będzie to taki moher, który drapie, raczej nie jest to taki moher, wiecie, który ma tą grubość swojego włosia bardzo, bardzo grubą, raczej jest on z tych cieńszych. Dokładnie mamy trzydzieści osiem procent moheru, trzydzieści osiem procent wełny, dziewiętnaście procent poliamidu i pięć procent elastanu. Więc naprawdę również fajny skład i kosztuje on czterysta pięćdziesiąt złotych, więc już dużo, dużo więcej niż na przykład te, co teraz przymierzałam w pasy. Natomiast w dotyku jest on po prostu no prześwietny. Bardzo mi się on podoba. Kolor ma, jak widzicie, taki właśnie beżowy, również ma obniżoną linię ramion, również jest oversize'owy. Jest to S K. Chyba nie było M, tak mi się wydaje, skoro wzięłam S K. Wydaje się być i tak dosyć duża jak na S K, ale sprawdźmy, zaraz go przymierzę i zobaczymy. Hmm. Powiem Wam, że minimalnie teraz, jak go przymierzyłam na gołe ciało, czuć jednak, że coś tu jakby w tych rękach gryzło. E, więc jeśli jesteście bardzo dużymi wrażliwcami, to możecie gdzieś tam yy, czuć właśnie taki mały dyskomfort. Natomiast nie jest to też jakieś, wiecie, takie bardzo, bardzo dręczące. Piękne ma rękawy, takie, zobaczcie, baloniaste. One są tutaj jakby ciutkę zwężane właśnie ku dołowi. Bardzo ładny kolor. Mam się oczywiście, yy, jak to ja, ale zdecydowanie <laughs> pierwszy sweter bardzo mi się podobał. Yy, chyba nawet jak na razie u mnie wygrywa. Z, z tego względu, że po prostu no, pięknie wygląda ten czarny pas na dole. Fajnie, fajnie nas wyszczupla i bardzo fajnie właśnie yy, ten fason wygląda na, na sylwetce. Już teraz, jak widzicie, objętość jest najmniejsza.
E, natomiast niestety jest też najdroższy to sweter z, z tych wszystkich, co zamówiłam, ponieważ kosztuje on dokładnie pięćset złotych. E, mamy tutaj sto procent kaszmir. Również jest to taki kolor, e, beżowy, bardzo podobny do tego zresztą, co mam teraz ubrany. W dotyku naprawdę jest luksusowy jakby. <laughs> Naprawdę. E, fajny dotyk. Naprawdę bardzo fajny w dotyku. E, również jest krótki. Natomiast jest to, zobaczcie, taki typowy basic. Nic na nim się nie dzieje, nie ma nic takiego, e, ża-, żadnych takich dekoltów, żadnych rękawów, jakichś takich, e, takich jakichś innych, baloniastych, tak jak tutaj na przykład. E, więc zaraz przymierzymy i zobaczymy, czy opłaca się te pięćset złotych zapłacić za ten sweter. Jeny, cudowny jest. Cudowny naprawdę jest dla ciała, bardzo milusi. E, no znowu jest krótki, więc na pewno nie do leginsów, natomiast, e, do jakichś fajnych jeansów, e, czy do spodni materiałowych, właściwie prawie do wszystkiego oprócz właśnie leginsów. E, świetnie to będzie wyglądać. Mm. Jak widzicie, jest to taki zwyklaczek, jest to rozmiar, kurczę, chyba S K, tak mi się wydaje, albo M K, zaraz zobaczymy dokładnie na zamówieniu. A więc zamówiłam M K i ciut te rękawy gdzieś mi tu spadują, na pewno bym musiała sobie je tak podwinąć, zresztą ja uwielbiam tak wszystko podwijać troszkę, więc w żaden sposób mi to tutaj nie przeszkadza. Ech, pięćset złotych za sweter, który jest cienki, natomiast na pewno będzie nas grzać. Pamiętajcie, że kaszmir na pewno będzie nas, nas grzać, e, zimą, a chłodzi nas właśnie w, w okresie takim wiosenno-letnim. E, więc to są naprawdę same, e, same dobroci z takich materiałów właśnie naturalnych. pięćset złotych, bardzo dużo pieniędzy. E, jeżeli bym poszukiwała akurat takiego swetra, myślę, że bym kupiła. Natomiast ja, jak wiecie, już, y, chodzę do, do second handów i taki <laughs> identyczny praktycznie sweter widziałam dwa tygodnie temu w, w moim jednym z ulubionych lumpeksów. Natomiast akurat był poniszczony. Ale, y, co nie zmienia faktu właściwie, że ja, ja nie znajduję, bo, bo znajduję bardzo często jakiś kaszmir, yy, i no i mam już w szafie, y, kaszmirowe swetry, z których jestem bardzo, y, bardzo zadowolona i kosztują one po, po dziesięć złotych na przykład mniej więcej.
<sighs> Więc na pewno byłoby mi ciężko wydać te pięćset złotych. Natomiast jeśli bym nie miała e, szczęścia w, w lumpeksach, jeżeli nie chodziłabym w ogóle do lumpeksów, jeżeli bym ich w ogóle nie lubiła, to na pewno bym go kupiła, ponieważ, e, ponieważ po prostu ten sweter z nami zostanie na kilka dobrych lat, kilkanaście nawet bym powiedziała. One naprawdę mogą przetrwać z nami e, no dziesięć lat na pewno, jak nie więcej. Sama mam jeden sweter już od siedmiu lat kaszmirowy i nic się, nic kompletnie się z nim nie dzieje. Teraz Wam pokażę golarkę, którą używam do, do moich swetrów. Jest to taka golarka, którą zakupiłam, żeby Was nie skłamać, z dziesięć lat temu na pewno gdzieś właśnie w Biedronce. Używam ją do dzisiaj. E, naprawdę jest znakomita, właśnie do kaszmiru nawet też, do wełny. E, bardzo często ją używam, w szczególności właśnie jak odświeżam swoją szafę na nowy sezon. Dlatego również weźmy pod uwagę, w jaki sposób prać właśnie takie naturalne swetry. Ja używam na przykład y, płynu dedykowanego do kaszmiru z, z Perwolla y, i piorę, słuchajcie, właśnie je w, w pralce na delikatnym programie, który jest dedykowany do, do delikatnych właśnie ubrań albo do wełny. Następnie je suszę na płasko i nigdy ich nie rozwieszam, żeby się nie rozciągnęły. Tak samo właśnie w szafie trzymam je złożone, a nie na wieszakach, żeby też się nie rozciągnęły. Oczywiście są wyjątki, niektóre gdzieś tam swetry dużo wytrzymują, ale najczęściej właśnie robię to w ten sposób. Dajcie znać, czy poszukujecie akurat jakiegoś swetra na nadchodzący sezon, czy podoba właśnie Wam się ten haul, czy może byście z chęcią coś zostawili dla siebie. Ja Was oczywiście serdecznie zapraszam na mojego Instagrama. Jeśli dasz mi tylko kciuka w górę po tym odcinku, to będzie dla mnie naprawdę ogromny zaszczyt, będę przeszczęśliwa, będzie to dla mnie duża, duża motywacja i cieszę się naprawdę każdym najmniejszym kciukiem. A każda następna subskrypcja będzie dla mnie yy, również małym takim szczęściem, yy, takim krokiem do przodu. Dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście ze mną do końca, że wytrwaliście. Yy, całuję Was bardzo mocno i do następnego odcinka już niebawem. Pa, pa!